Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Spotykamy się, żeby popytać trochę pana profesora, mam nadzieję, że im dalej w rozmowie, tym więcej szczegółów, na temat otyłości, ponieważ teraz obchodzimy Europejski Dzień Walki z Otyłością. Pan jest osobą zaangażowaną w leczenie otyłości, w kampanię chociażby w Nowym Kształcie, gdzie jest pan również ekspertem, ale i nie tylko, wiele inicjatyw z tym związanych, zdrowym stylem życia. Proszę nam powiedzieć, jak to wygląda z pana perspektywy też i osoby, która działa edukacyjnie, ale też i kardiologa czynnego. Czy ta otyłość jest tak dużym problemem, a jeśli jest tak dużym problemem, to wciąż jest tym dużym problemem i narastającym tym dużym problemem?
I bardzo dziękuję za przedstawienie. Rzeczywiście zajmuję się leczeniem otyłości, ale również zajmuję się leczeniem powikłań otyłości. No teraz już wszyscy jesteśmy tego świadomi, wiemy, mamy świadomość tego, że otyłość, nadwaga, otyłość nie jest problem estetyczny, to w pierwszym rzędzie jest problem zdrowotny. I problem, którego waga rośnie w znaczący sposób. Z każdym rokiem właściwie można powiedzieć, że waga otyłości rośnie. Jego znaczenie, rola, problemy związane z otyłością ważą coraz więcej. Rzeczywiście obserwujemy narastanie częstości występowania otyłości, nadwagi, częstości średniej, narastanie średniej masy przeciętnego Polaka. To jest trend, który obserwujemy od lat, również u osób o najwyższym ryzyku sercowo-naczyniowym, no na przykład wśród osób z chorobą niedokrwienną serca na przestrzeni ostatnich dwudziestu pięciu lat zauważyliśmy zwiększenie odsetka osób z otyłością o pięćdziesiąt procent. O pięćdziesiąt, o połowę zwiększyła się, zwiększył się odsetek osób po zawale serca z otyłością. Ale wracając do, na, do wszystkich, do społeczeństwa, do populacji generalnej, trzeba podkreślić, że problem otyłości znacząco zwiększył się w okresie pandemii. W czasie pandemii pozostawaliśmy często w domach, zmniejszyła się aktywność fizyczna przeciętnego Polaka. Jednocześnie dieta się pogorszyła, zwiększyliśmy liczbę spożywanych kalorii. W efekcie zwiększyła się znacząco, zwiększyła się masa przeciętnego Polaka i zwiększyła się częstość występowania otyłości. Ten trend, o którym mówiłem, liniowy, przyspieszył. W związku z tym spodziewamy się eksplozji, epidemii powikłań otyłości w najbliższych latach. Myślę, że warto podkreślić, jakie to są, jakie to są powikłania. Najważniejszym, o którym wszyscy kojarzymy, wszyscy pamiętamy, to jest cukrzyca. Rzeczywiście cukrzyca się bardzo ściśle, cukrzyca typu drugiego bardzo ściśle się wiąże z otyłością, ale to nie tylko, bo to również nadciśnienie tętnicze, hipercholesterolemia, choroba wieńcowa, zawał serca, udar mózgu, niewydolność serca, tętniaki aorty, chorób, generalnie można powiedzieć choroby układu krążenia, ale nie tylko, bo wiemy również, że otyłość zwiększa ryzyko występowania wielu nowotworów, ryzyko występowania najróżniejszych problemów układu kostno-stawowego. Ocenia się, że otyłość jest związana z częstszym występowaniem około dwustu najróżniejszych chorób, zespołów i problemów zdrowotnych. Dlatego ważna jest profilaktyka otyłości i leczenie otyłości. Warto powiedzieć, bo nigdy, to, nigdy o tym za dużo, o profilaktyce otyłości. No, profilaktyka otyłości, można powiedzieć, to jest prosta rzecz. Regularna aktywność fizyczna i zmniejszenie spożywania kalorii. Te dwie najważniejsze, najważniejsze rzeczy, ale jak to bywa w życiu, te dwie najprostsze rzeczy trudno, może łatwo jest wprowadzić w ciągu jednego dnia. No nawet być może dla niektórych osób jest łatwo przez tydzień się stosować do tych zaleceń, ale w dłuższym terminie trzeba podkreślić, że profilaktyka otyłości ma istotne znaczenie, wtedy jest regularna i długotrwała. No nie jest, to nie jest się łatwo zastosować do zaleceń. Przypomnę, zalecenia dotyczące aktywności fizycznej to jest co najmniej pięć razy w tygodniu, najlepiej codziennie, dwadzieścia trzydzieści minut ruchu aktywności fizycznej, tak żebyśmy byli mocno zmęczeni. Natomiast chyba jeszcze trudniej jest dotrzymać zaleceń dotyczących ograniczenia spożywania kalorii. No to jest niezmiernie ważne. Skuteczna profilaktyka polega na połączeniu regularnej aktywności z ograniczeniem spożywania kalorii. Jeśli, jeśli nie chcemy, chcemy uniknąć przybrania na wadze, no to oczywiście należy spożywać tyle kalorii, ile ich, ile ich spalamy. No ale teraz przejdziemy krok dalej do osób, które już mają nadwagę bądź nawet otyłość. No w tym przypadku oczywiście y, możemy mówić o profilaktyce dalszego przyrostu masy ciała, ale myślę, że przede wszystkim trzeba mówić o leczeniu nadwagi, otyłości, bo otyłość, nadwaga również, to jest zespół chorobowy, to jest choroba, która miewa, która doprowadzi, jeśli nie jest leczona, doprowadzi wcześniej czy później do powikłań, o których mówiłem przed chwilką. No i mamy kilka sposobów leczenia otyłości. Pierwszym, podstawowym jest oczywiście zdrowy styl życia, czyli regularna aktywność fizyczna i właściwe wybory żywieniowe, w tym w szczególności ograniczenie, właściwe wybory żywieniowe, czyli zdrowe wybory żywieniowe i w szczególności ograniczenie spożycia kalorii. Jeśli chcemy zmniejszyć masę ciała, nie ma wyjścia. Trzeba spożywać mniej kalorii niż, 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 niż ich spalamy. Nie ma co wierzyć w suplementy cud, w diety cud, które obiecują schudnięcie, Bez ograniczenia spożycia kalorii. Prawa fizyki się nie poddają takim cudom. Natomiast często, często niestety musimy się sięgnąć po inne metody leczenia otyłości, bo sama modyfikacja stylu życia nie jest wystarczająco skuteczna, tym bardziej, że w dłuższym terminie nie jest łatwo dotrzymać rygorów, regular, w sposób regularny dotrzymać rygorów zdrowego stylu życia i w szczególności istotnego ograniczenia spożywania kalorii. I wśród innych metod leczenia należy po pierwsze wymienić metody farmakologiczne. Dysponujemy w tej chwili kilkoma lekami, skutecznymi lekami, które skutecznie pomagają zmniejszyć masę ciała. No ale jeśli y, zmiana stylu życia i farmakoterapia nie jest wystarczająco skuteczna, to w szczególności jeśli jest bardzo nasilona otyłość albo występują powikłania otyłości, to na pewno lekarze należy rozważyć, lekarze rozważają skierowanie pacjenta do leczenia chirurgicznego, do leczenia bariatrycznego.
Dziękuję. A, panie profesorze, a jak to wygląda tak z perspektywy, no bo można powiedzieć, że my jako zwykli obywatele, ludzie, pacjenci jesteśmy poddawani no, i reklamą, i marketingowi tych wielkich, prawda, korporacji, no i też nasz tryb życia szybko, prawda, to też nie, nie pomaga nam w takim dbaniu o siebie, czy dokonywania tych dobrych wyborów żywieniowych. Jak wygląda to wsparcie, tak? No bo wiemy, jak wygląda nakręcanie nas też na, na te rzeczy, a jak wygląda wspieranie nas jako społeczeństwa od drugiej strony, mam na myśli czy system, czy lekarzy, czy edukację, jak to wygląda i, i czy mamy coś jeszcze, możemy zrobić więcej?
No, jeśli myślimy o, jeśli pan redaktor pyta o system, no to trzeba powiedzieć, że system wymaga poprawy w, w tym zakresie. Bo o ile w systemie są dietetycy, dostępność do nich wcale nie jest duża. Na pewno należałoby to poprawić. Myślę o, mam na myśli profesjonalnych dietetyków, którzy się w szczególności specjalizują w leczeniu otyłości. No, jeśli myślimy o lekarzach, to trzeba to uczciwie powiedzieć, że lekarze mają bardzo dużo zadań obecnie w systemie opieki zdrowotnej związanych z diagnostyką, leczeniem chorób, również tych, które są powikłaniami otyłości i z prowadzeniem dokumentacji, z najróżniejszymi oczekiwaniami ze strony, ze strony systemu. Dlatego nie zawsze mają wystarczającą ilość czasu pozwalającą na wystarczająco dobre wyedukowanie pacjenta. Oczywiście w świecie doskonałym chcielibyśmy, żeby mieli dla każdego pacjenta bardzo dużo czasu, tyle ile ten pacjent wymaga. Stąd, stąd na całym świecie rozwija się właśnie system edukacji pacjentów przez dietetyków, ale również przez pielęgniarki. Potrzebujemy dobrze wyedukowanych pielęgniarek, które odciążyłyby lekarza właśnie w zakresie edukacji pacjenta, nie tylko zresztą w zakresie otyłości, ale również w zakresie wartości i znaczenia regularnego stosowania leków zalecanych przez lekarza w zakresie nadciśnienia tętniczego, cukrzycy, hipercholesterolemii, innych chorób przewlekłych. To oczywiście jest złożony problem i pewnie w, nie unikniemy tego w perspektywie, no będziemy, będziemy rozwijać system pielęgniarek, które, które koncentrują się, których praca koncentruje się na edukacji pacjenta. Taki system jest na przykład w Wielkiej Brytanii, gdzie pielęgniarki są partnerem dla lekarza i odciążają w dużej mierze pacjenta w tym zakresie. No niemniej dietetycy są, tu, są bardzo ważni, ale również fizjoterapeuci, również rehabilitanci. Z jednej strony osoby z otyłością cierpią na najróżniejsze problemy, chociażby z zakresu kostno-stawowego i w tym zakresie jest konieczne usprawnianie, ale podstawowe znaczenie lekarzy, specjalistów rehabilitacji oraz fizjoterapeutów, myślę, w przypadku pacjentów z otyłością jest pokazanie możliwości i nauczenie aktywnego trybu życia, bo można się nauczyć bycia aktywnym i tutaj, myślę, jest no, nieoceniona rola właśnie profesjonalistów z zakresu aktywności fizycznej i rehabilitacji. No i na pewno dostęp również przy wykorzystaniu nowoczesnych technologii, koordynacja, no, mógłby być lepszy, łatwiejszy i na pewno warto o tym rozmawiać, bo współczesne technologie umożliwiają. Takie różne systemy wsparcia są rozwijane, natomiast zarówno na szczeblu lokalnym w poszczególnych ośrodkach, jak i również na szczeblu centralnym, ale na pewno te, te narzędzia informatyczne wymagają jeszcze dużego rozwoju, tak by móc, tak byśmy mogli wszyscy z nich korzystać.
Bardzo dziękuję. Jeszcze, jeszcze dopytam o dzieci, bo faktycznie ten problem wśród dzieci jeszcze szybciej rośnie niż wśród dorosłych. Mówię w Polsce. Mamy niestety niechlubne teraz statystyki, że najszybciej przyrasta nam otyłych dzieci w Polsce na tle Europy. Jak zatrzymać to szaleństwo? <laughs> No cóż innego zostaje nam zapytać. Czy jest to możliwe w ogóle, chociażby wyhamowywać, bo nie wierzę już w redukcję totalną.
Tak, to jest rzeczywiście y, prawda, że mamy narastający problem dotyczący dzieci i młodzieży i y, w ciągu ostatnich kilkunastu lat częstość występowania otyłości u polskich dzieci była najwyższa wśród krajów O E C D.
Prawda, ja się zgadzam, prawda mają ci, prawdę, rację mają, przepraszam, rację mają ci eksperci, którzy wskazują, że skuteczne, długofalowe rozwiązanie problemu otyłości jest możliwe tylko wtedy, jeśli edukację zacznie się w wieku szkolnym czy przedszkolnym, bo rzeczywiście nawyki, które nabierają dzieci w tym okresie, one potem są trudne do zmian. To dotyczy zarówno aktywności fizycznej, jak i wyborów żywieniowych. Nie jest to proste, nie jest to proste zadanie. Od lat były najróżniejsze próby zmiany tego, tego stanu. Nie zawsze, niestety, nie zawsze one były konsekwentnie wprowadzane. Pamiętajmy chociażby z poprzedniej dekady próby ograniczenia sprzedaży drożdżówek w szkołach. Z tamtej dyskusji przynajmniej zostało części rodzicom świadomość, że drożdżówka to nie jest dobry wybór na drugie śniadanie dla dziecka, ale pewnie ta świadomość zanika, bo przestaliśmy o tym, o tym mówić. No oczywiście, że chcąc edukować dzieci, chcąc zmieniać nawyki dzieci, to trzeba też zmieniać nawyki rodziców, ale również nauczycieli oczywiście i na pewno warto wdrożyć w szkole programy edukacyjne, zmienić podstawę programową tak, by w większym stopniu eksponować korzyści zdrowotne w sposób atrakcyjny oczywiście dla dzieci z aktywności fizycznej i z spożywania zdrowych produktów.
Bardzo dziękujemy, panie profesorze. Obyśmy szybciej dotarli do tych zmian, ale wiemy, że czeka nas długa droga. Bardzo dziękujemy i wszystkiego dobrego. Do widzenia.
Bardzo dziękuję, dziękuję za uwagę, dziękuję za rozmowę. Do usłyszenia i do zobaczenia.